Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus.
Jeśli myślisz, że niektórzy nigdy się nie nauczą.
Oto jest ponownie Goticzek 1 Boży i kilka rzeczy ogarnąłem w międzyczasie.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Po pierwsze, dowiedziałem się, o co chodzi z tym spelem. Okazuje się, że w obozie na bagnach jest bal, którym można porozmawiać, zrobić u niego questa i dzięki temu możemy tam zdobyć chyba, czy kupić spela na usypianie. Dlatego jednak okazuje się, że to nie był ten mag. Dlatego sobie wyjdziemy teraz z nowego obozu. Jednakże mamy dwie rzeczy. Jakby pierwsza, chciałbym się rozmówić jeszcze z Mordragiem. Tutaj mamy zadanie od Torusa. Nie pchnęło nam tego, że z Mordragiem wyszliśmy, dlatego nie wiem, czy to jakoś ruszy nam tego questa u Torusa. Krzykacza na razie nie ruszymy, nie jesteśmy w stanie. Rozmówimy się z Horacym, który może nas nauczyć lepiej walczyć, ale musimy mu wytłumaczyć, dlaczego miałby to zrobić. Może z Lewusem coś nam wyskoczy i przy okazji udamy się do starej kopalni z powrotem, jeżeli znajdę drogę, no bo byłem tam tylko raz. Jeżeli dam radę natrafić na tych, co uczą nas, jak oskurowywać, bo nie pamiętam, czy oni nas nauczyli, jak trzeba tą ślinę wydobywać z pełzaczy. Tak byśmy na nich trafili, to byśmy się tego nauczyli, bo mówię, nie pamiętam, czy już nas nauczyli. A przy okazji byśmy znaleźli tam tego kopacza, co niby zapodział klucz do magazynu. Więc teraz zapiszmy sobie, i bo zaraz czuję, że może Lewus się znowu odpali. Że o, nie przynoś, nie podlewasz tego.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Gdzie ten lamus?
Hej, ty! Masz ogromne szczęście.
No dawaj.
Postanowiłem dać ci drugą szansę. Ale tym razem postaraj się tego nie spartaczyć. Idź do Ryżowego Księcia, a potem roznieś wodę wszystkim zbieraczom. Jasne?
Mogę mu powiedzieć, żeby się pierdolił? No dawaj.
Od tej pory możesz sam sobie biegać z tą wodą.
Czyżby? A co, masz coś lepszego do roboty? Chyba muszę ci przypomnieć, kto tu jest szefem.
No dawaj. O kurde.
Rozruba!
Jeszcze nie jestem w stanie mu wpierdzielić.
Niezła walka!
Więc na razie trzeba być posłusznym <laughs> i spierdolić. O jest, Horacy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
To nie mój problem, tylko zachowaj to dla siebie.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Inni nie powinni wiedzieć.
Nie.
Tak
<laughs>
W tej historii
myślałem.
To się z nim kuźwa rozmówiłem.
Przysyłam.
Dzięki, kolego.
skończy.
A, to jednak dał nam wodę. A nie, to my naszą wodę mu oddaliśmy.
Dawno temu dość.
O ty kurde. Bo ja miałem butelkę wody.
Ale dobra, w sumie tak myślę, bo dostaliśmy wtedy expa, prawda? Aż se sprawdzę po prostu, ty jesteś ryżowym księciem, co nie? Aż sprawdzę, czy znowu dostanę sobie expa.
To się lepiej się do tego nie mieszać. Dobra, to jakieś 2 razy więcej niż liczba zbieraczy.
Poza tym, od kiedy tuzin butelek to dwa razy więcej niż liczba zbieraczy, która tutaj jest?
Przysyłam.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No chyba że mają z jednej butelki wyłonić w dwójkę.
Nie chciałbym jego.
Woda rozniesiona.
Hej, ty! Dobra robota. Może będą z ciebie ludzie. Widzę, że jesteś wprost stworzony do...
Ale ty kurde expa powinien dostać, lamusie. Łoty gówniarzu, tylko raz mnie wynagrodził.
Od razu...
Skubany. Już nie da dla niego zapierdzielać, niech sam co robi. Morrak miał tutaj stać, jak pamiętam, czy... Bo coś mi się kojarzy, że on miał być w budynkach przy tamie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
U góry go nie widzę, więc chyba muszę zawrócić.
To się już więcej nie
Jeszcze go nie znalazłem, ale mamy tu jakieś fajne skrzynki. Ajdź, dobra, spróbujmy jeszcze raz. Prawo, lewo. Prawo, lewo, lewo. Kurwa. Prawo, lewo, lewo, prawo. Ja, ale gówno. Ryż. Ryżówka, to trochę cenniejsze. Ale za wytrychy mi się nie zwróci niestety. Może druga skrzynia będzie cenniejsza. Okej, strzały są. Dupy to nie urywa. A łuk kawaleryjski. Też ceny nie urywa. Kurde, do dupy. No on nawet gorszy niż ten mój kościany łuk, który cały czas nie wiem skąd ja go tak na serio posiadam. Ale niech będzie. Zawsze tam gdzie kilkadziesiąt bryłeczek rudy do przodu. A, dobra, jest tutaj. Musiałem aż w Google sprawdzić go, gdzie on jest.
Ogłuchłe?
Czekaj, mordo.
Może parę bryłek rudy załatwi sprawę.
Parę to znaczy ile?
Nie wiem, ty mi kuźwa powiedz.
Mam przy sobie.
Za 10 bryłek mogę...
Kurde. Nie, wiesz co, bo ja chyba nie muszę pójść do Mordraga, żeby się z nim rozmówić o tym.
Tylko zachowaj to dla...
Jeżeli mam się kuźwa kosztować 50 bryłek rudy, to ja to pieprzę. Wolę sobie nauczyć się zbierać rzeczy z stworów, ponieważ to trochę kosztuje. Nosi woda to nie. Przyjęcie do nowego obozu. Wysyła mnie do Mordraga. A nie, dobra, chyba jak do Mordraga muszę się udać. No dobra. Masz farta, mordo.
Może.
No masz te 50 bryłek.
Co byś powiedział?
To jakaś połowa tego, co w...
Kuźwa gościu, za stówę?
Może parę bryłek.
Dobrze sobie zapisałem przed tym, bo kurde, to swoje
Parę?
100 bryłek.
To fakt, ale...
kosztuje. A spierdalaj. Kiedyś pójdę do tego Mordraga wtedy. Mam to w dupie. Nie, 100 bryłek. 100 bryłek, żeby sobie wejść do karczmy. 100 bryłek. Bo Mordrag tam postanowił sobie na jeziorze, kurde, posiedzieć. Dramat. No to według mapy stara kopalnia znajduje się przy, jak główne wyjście jest. I idziemy przez most i w lewo. Czyli musimy wyjść chyba, pójść tą drogą, co jesteśmy teraz. I później w lewo kompletnie i po prawej miniemy stary obóz. Elo, głupi śmieciu. O, tu idę tobą. Ja sam jesteś, cię kurde z łapę ścisnę. Chociaż w sumie, z tego co sobie pomyślałem. Kurde. Ja pierdzielę, drugi, dobra, trzy spalone strzały. Bo trzy strzały to są trzy bryłki rudy, prawda? Natomiast jeżeli miałbym się leczyć teraz, na przykład mnie gościu trafi i użyję dwa mięsa, to to będzie więcej niż trzy bryłki rudy. Dlatego bardziej się opłaca jednak zużyć strzały i za pomocą strzał się, powiedzmy, wykosztować, żeby ubić stwora, niż się bawić w healanie, które będzie swoje kosztować. No chyba że healamy się zupką z chrząszcza. Ale to nie jest aż takie... Tak dużo tego nie dostajemy, tylko 3 sztuki dziennie. A dobra, zanim pójdziemy sobie do tej kopalni, to jeszcze miałem zahaczyć przecież o tego gościa, żeby mnie nauczył wtedy, nie wiem co zostało, oskurowywać chyba? Czy ja nie mam 100 bryłek rudy przecież! Kurna no! Jeden pies, 6, dobra, pójdziemy do niego później. Ale miałem nosa do tego, gdzie się znajduje stara kopalnia. Jednak już kojarzę mniej więcej, gdzie pójść w tym świecie Gothica, żeby w jakieś miejsce trafić. Fajnie to skonstruowane, że tak trzeba pomyśleć, gdzie dojść i tak dalej. Szkoda, że tych gości tutaj nie ma, co oni normalnie... Tam jak wychodziłem ostatnio z tej kopalni stali, z nowego czy z obozu na bagnach. A, bo bym się z nimi rozmówił. A, dobra, sprawdziłem sobie na necie. <laughs> Na swoim własnym filmie sobie sprawdziłem. I okazało się, że jestem w stanie teraz wydobywać wydzielinę pełzaczy. Kurde, nie wiem, czy te szpony się przydadzą, czy coś, to co podniosłem z tamtego stworka, co zabiłem, ale troszkę, albo w sumie mogę to odłożyć. Chciałem sobie troszkę rudy bożej wymienić, a widzę, że gościu tak czy tak tej rudy nie ma od groma. Przynajmniej teraz mam tu stówę, żeby wejść do tej Do tej karczmy wtedy. I musimy odnaleźć Alefa, który, z tego co wyczytałem, opierdziela się za jedną ze skał. I żeby trafić na gościa, jakby on sam zareaguje, jak my do niego podejdziemy i pochwali się, że ło, na pewno nas nie że na pewno go nie znajdą tak opierdzielającego się. A my musimy go właśnie znaleźć. No i jest Alef w sumie.
Strażnicy nigdy mnie nie złapią.
Co masz na myśli?
Pracuję tylko wtedy, gdy w pobliżu jest jakiś strażnik, który może mnie zobaczyć.
Skąd ja to znam?
Poza tym tylko sobie odpoczywam.
I nie robią się podejrzliwi?
Oczywiście, że tak. Wydobywam mniej rudy niż inni kopacze, więc muszę nadrabiać braki drobnym handlem wymiennym. Mam oczy szeroko otwarte, więc dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy. Masz może przy sobie trochę rudy? Jakieś 10 bryłek.
O, dobra, w sumie niech mnie to kosztuje.
Jasne, oto 10 bryłek.
Dzięki. Idź do głównego szybu i zejdź na dół po rusztowaniu. Powinieneś trafić na dwie boczne jaskinie. W drugiej z nich jest strażnik i stary rozdrabniacz. Gdzieś niedaleko znajdziesz napój uzdrawiający. Tylko uważaj na pełzacze.
Nie wiem, czy tego już nie podniosłem w ogóle.
Gdybyś potrzebował najświeższych informacji, zgłoś się do mnie. Na pewno będę mógł ci pomóc.
Okej, a teraz mam chęć o informację. O klucz do składowiska.
Wiesz może coś o kluczu do skrzyni ze składowiska?
Cóż, to zależy.
Od ilości bryłek rudy, które jestem gotów zapłacić?
Szybko się uczysz.
<laughs> Okej, dobra, niech się wykosztuje.
50 bryłek to chyba uczciwa cena.
Jesteś bardzo hojny. Oto klucz. Weź też ten pierścień. Zawsze przynosił mi szczęście.
No dobra. No na razie tyle.
Powodzenia.
Co to za pierścień?
Cóż.
Jakiś sensowny? Jakiś ekwipuneczek? Pierścień mocy, bonus do siły, bonus do zręczności. Czyli co, muszę zrobić tak jak item normalny sobie założyć? Mam założony w sumie. No dobra. Ale teraz... A! Wait, na serio? Bo zdjął mi się łuk teraz, tak się domyśliłem, rzeczywiście. I zdjął się dlatego, że zdjąłem pierścień, który daje mi bonus do zręczności. Okej, sensowne, logiczne. Teraz jak się trafiało do tamtego składowiska?
A tak z ciekawości tylko. Jeden pierścień kosztuje. O kurde, dobra, worth it było, inwestycja się zwraca powoli. Okej, pamiętam, to był gościu, co się wkurzył, że mu skrzynię, znaczy, że go wcześniej zwabiliśmy niepotrzebnie do szefa. Przy okazji mu skrzynię opędzlowaliśmy, ale do tego już się nie przyczepił. I tutaj jest ten składzik. Hyps. I hyps. O ja pierdzielę, już tutaj skakałem na bombę na ziemię. Gościa, pamiętam, możemy powiedzieć mu, że o, ktoś cię wzywa cię szefo. Dlatego sobie zapiszę zawczasu. Ulbert.
Słuchaj, Jan i pozostali siedzą teraz na dole i zajadają się pieczonym mięsem.
Co? Beze mnie? No nie, już ja im pokażę. Przepuść mnie!
No dawaj, pokaż im, mordo, pokaż im. Idź, nie patrz, dobrze. A my tutaj na ładnym kucaku sobie opędzlujemy skrzynię. Co tu jest? Światło. Ognisty pocisk. Jeszcze jakby uśpienie było, to byłoby fajnie akurat. Kula ognia. O, 200 bryłek rudy. Worth it! Jeszcze ryżóweczka i apka, więc cudownie, witaminy zawsze były potrzebne. Ale czekajcie, jedną rzecz zauważyłem. Czy mi się... Nie, nie zdjął się ten pierścień. Dobra, mogą być obydwa założone. Tak miałem wrażenie przez chwilę, że się zdjął. To chyba wszystko, tak? Nie ma tutaj żadnej jeszcze skrzyni. W sumie, nie wiem, 200 rudy to dla mnie dupy nie urywa, żeby magazyn się w to bawić. 2000, okej. Ale 200? Pójdźmy sobie do Jana. Ciekawe, czy nas ktoś opierdzieli za to, że gościa tam fałszywie przekonaliśmy, żeby podszedł.
Ej ty, tam nie było żadnego pieczonego mięsa.
Cóż, widocznie się pomyliłem. Życzę miłego dnia.
<laughs>
Przepuść mnie!
Ale tutaj wyjaśniony gościu, nie wiedział, co powiedzieć.
Może masz coś?
Jasne.
Kurczę, no też gościu ma 50 rudy tylko. Słabo. A myśmy mu taki klucz do skrzyni teraz sprzedali. On, skąd to masz? Gówno cię to interesuje, chcesz czy nie? No dobra, dawaj. Na bagiennym obozie, w bagiennym obozie był ziomek, który chciał nam sprzedać zbroję wtedy i pamiętam, że takie, o kurde, nie pasuje mi cena do tego, do pancerza i tak dalej, za drogie. Ale on chciał chyba zbroję sprzedać, kiedy my kupiliśmy spodnie. Chyba można mieć kilka różnych rodzajów ekwipunku założone. I dlatego bym sobie poszedł też przy okazji, jak pójdziemy do tego obozu na bagnie, żeby to sobie kupić. Ale myślę, że najpierw sobie wrócimy do gościa, którym możemy o skóry nauczy nas oskurowywać. Pójdziemy jeszcze do nowego obozu, bo tam jest... No tej karczmy bym się dostał, że tego questa bym w pełni zrobił, żeby nie było, że lecę na obozu na bagnach, a się okaże, że ten śmiecior mi czegoś nie powiedział i będę musiał zawracać tak czy tak. Tak jak chociażby było w przypadku tego gościa, co mieliśmy dostarczyć do obozu na bagnach, co się okazało, że musieliśmy z kimś się rozmówić w obozie na bagnach, bo nie sprawdziłem po prostu, co jest napisane i myślałem, że starczy po gościa bezpośrednio wrócić, a się okazało, że jednak nie. A zapomniałem... O kurwa! Ja pierdzielę! Ach, się nagle zbagował, wystrzelił jak z rakiety gościu i muszę wczytać sobie jeszcze raz tą rozmowę z typem i opędzlowanie rzeczy, bo właśnie, bo chciałem sobie pójść i tą wydzielinę z pełzaczy zacząć sobie ogarniać.
Przepuść mnie!
Albo nie wiem, czy będę w stanie je ubić w sumie teraz,
Rozejrzę się trochę po...
ale bym próbował to
Może masz...
Jasne.
zebrać, bo żeby później opylić. Okej, jest pierwszy śmietnik. Czy będę w stanie go upolować? A chociaż mu krzywdę mu... Ej, kurde, jestem w stanie mu krzywdę zrobić. Próbujmy sami. 130 doświadczenia, ło kurde. Więc jeżeli będą pojedynczo nadchodzić, to powinien być w stanie ich pokonać, ale wnętrzności pełzacza tylko 10 rudy są warte. Chociaż możliwe, że... O, jakiś pierścień jeszcze. Możliwe, że na obozie na bagnach będą bardziej opłacalne. Czy to jest jakieś... To jest chyba śmierć. A jolo? Ło, kurwa! <laughs> No jak wyżerka. <laughs> Se stoisz chuj, i ten obiadek sobie spada. O, tutaj była ta siedziba pełzaczy, że to wcześniej było takie what the fuck, skąd ich aż tyle tutaj. Ciekawe, czy będę w stanie coś im teraz zrobić za krzywdę, czy się po prostu znowu wycofamy. Weź jakiegoś bliżej. Do dupy. Ła, i dupa. I znowu obiadek im wleciał tutaj. No tutaj niestety nie upoluję, bo jest ich za dużo obecnie, a samo zejście praktycznie mnie zabija, w cudzysłowie. A z góry nie ustrzelę. Musimy zejść sobie jeszcze niżej i może pozaganiać sobie pozostałe pełzacze, tak jak było wcześniej, bo chyba ich trupy już tutaj nie leżą. No, już się nie respią one z powrotem. Niestety. I też ich trupów trucheł nie widzę. Wcześniej mnie goniły przecież te 4 pełzacze. A teraz ani ich trupów nie ma, ani się nie zrespiły na nowo.
Chociaż to jakiegoś spotkałem. O, krytyk siadł. Dobrze. O kurna! Ubij skurwysyna. A, kurde! Zmienisz tą broń? Nie zmieni. Nie zmieni, ani nie wycofa się do tyłu, ani nie zrobi jednego i drugiego naraz. Jebany. Dobra, jeden ubity. Przed drugim trzeba spierdzielić. Bo o ile my dystansowo jeszcze mamy szansę do niego podejść, mieć nadzieję na zrobienie czegoś. Co odłóż, kurwa, broń? Pełzacz mnie goni. Dobra, pełzacz spierdziela, przestraszył się potężnego strażnika. <laughs> A ten ma wyjebane, biegnie za nim. Ej, nie no, co za lipa. Nie zebrałem nic tamtego z pełzacza, jego truchło i tak zniknęło. Kurde. Pierdzielę, wczytuję tą grę. Już wolę się tak na solówę z tym pełzaczem klepać i przejść całą tą drogę z powrotem. Bo sobie nadpisałem save'a jak debil. Niż tracić te 10 wartości bryłek rudy tą wydzielinę. Okej. Teraz zdjęty jeden pełzacz. Drugi chyba jeszcze nie przychodzi. Zapisujemy. Zebrane. Udaje się. No, jesteśmy coraz bliżej. Teraz mogę nadpisać, chyba że mnie skubany zajebie tutaj podczas biegu. Próbujmy na solówę z nim. O kurde, mieczem mu nic nie robię. Łukiem mu jestem w stanie coś zrobić, ale mieczem ni chuja. Nie no dobra. Das dwa się rzucają, skubańce. Możliwe, że sobie tą arenę jednak odpuszczę. Ale szkoda, byłem jednak podjarany tym, że sobie powalczę z pełzaczami. Jak już łukiem byłem mu coś robić, byłem w stanie coś robić. To Jezu, zamknij mordę, gonią mnie tu stwory, a ty do mnie, że mam broń schować, no.
Schowaj na
Zluzuj gaciory, mordo. Kurde, dobij, bo mamy szansę. Aj, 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 nie zabiłem go. Teraz go zabiłem. Teraz jego truchło mi blokuje strzał. O, jest po mnie. Są trzy pełzacze. Ej, czekajcie, jeszcze żyję. Tylko ja nie mogę teraz odpuścić. Aj, kurwa, no! Bo bym się wycofał, on by się na mnie rzucił jak skubany. Może. Mała szansa, ale może. Dobra, jeden frajer ubity. No, strzelaj we frajera. Tylko łukiem mogę mu coś zrobić. Dobra, drugi frajer ubity. Muszę zrobić sobie odległość. Ej, nie, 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 jest dobrze. Jest very, very good na razie. Dobrze. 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 Kurwa, traf. Jest! Przeżyłem. No jeszcze dwa się, jakby dwa się jeszcze zjebały na mnie, to byłby problem rzeczywiście. Pieśń ochronę przed ogniem. Fajnie kosztuje w ogóle. Się domyślam, że w przyszłości on się przyda. Mam te ich wnętrzności, co oni chcieli, żebym je zdobywał. Bo chyba o to mi chodziło. Jak nie o to, to się zdenerwuję jeszcze bardziej. Bo się namęczyłem i pewnie straciłem wtedy potencjalny lód.
O, krucze ziele. Też liczę, że to, co gościu miał mnie nauczyć, to nie jest coś, co mógłbym na pełzaczach wykorzystać, bo się jeszcze też zdenerwuję. Mówię o tym gościu, co skorowywania i zabierania pazurów miał nas nauczyć. Nauczył znaczy, ale miał nauczyć jeszcze czegoś, na co nie było mnie stać wtedy. No ale 480 PD, nie, to było 130 za stwora chyba, tak? 130? 260, 520 PD piechotą nie chodzi. Polowanie na te pełzacze w jaskini przypomina mi troszkę Wiedźminka dwójkę. I gdy było się na ścieżce Iorwetha, była ta kopalnia wtedy, to trzeba było z tych pełzaczy, nie, to nie były pełzacze, to były... Nie pamiętam, jak się już nazywały te stwory, ale trzeba było oczyścić ją. Okej, to jest masa pełzaczy, tam nie przejdziemy, nie otworzą nam. No i to było bardzo klimatyczne, pamiętam. Irytujące, jak się to robiło któryś raz, ale klimatyczne, tutaj wchodziło się po ciemnościach, na kocie. Te przechodzenie przez drzwi było irytujące, pamiętam, bo to była animacja chodzenia. Trzeba było kliknąć, on otwierał drzwi, przechodził na drugą stronę. Ale natomiast no, wspomnienia są fajne z tych misji. Może kiedyś sobie jeszcze Wiedźmina dwójeczkę zagram, ale na pewno tak jak zagrywałem się w niego po raz pierwszy, czyli przy wyborze ścieżki Iorwetha. Pamiętam, że wybrałem tę ścieżkę Iorwetha na zasadzie, kurwa, już Geralt miał w garści trzymał tego gościa, tego skrytobójcę, Leto, a i Roche się wrąbał. I dlatego wybrałem ścieżkę Iorwetha. O kurde, łomotacz. Podniosłem to gówno. 37 obrażeń robi. Muszę siłę sobie podbić, co prawda, żeby być w stanie z tego korzystać. Nie wiem, czy tutaj jest brany jakkolwiek zasięg broni pod uwagę, bo jeżeli tak, to może być wtedy problem. Natomiast jeżeli nie, to będzie to lepsza broń. No chyba, że też broń, która wymaga więcej siły, jest powolniejsza, ale to bym musiał się przekonać. I są tu ci goście z obozu na bagnach.
Czy macie już...
Niestety.
Ale najwyraźniej to nie tak, że im tutaj mogę to odsprzedać. Chyba że mogę. Gdzie mogę znaleźć, zostać strażnikiem świątynnym? Nie, najwyraźniej nie. Nie pamiętam, czy nam wspominali, czy komuś konkretnemu mamy to oddać. Sobie później zobaczę jeszcze na filmie w sumie. I tak zanim dojdziemy do obozu na bagnie, to sekundkę jeszcze zajmie.
Chciałbym się
A co chcesz?
Dobra, czas się nauczyć ściągania futer.
Jak mogę zdobyć skóry upolowanej zwierzyny?
Zaczynaj skurowanie od zadu, przesuwając się stopniowo ku głowie. Spróbuj kilka razy. To nie jest takie trudne, a futra potrafią być bardzo cenne. Futra wilków i cieniostworów można wykorzystać do szycia odzieży. Badając futro zabitego zwierza, łatwo ocenisz, czy nadaje się do dalszego wykorzystania.
No dobra, czyli mamy już wszystko nauczone, czyli że niczego nam nie brakowało jednak do ścierwojadów. Wróćmy jeszcze do nowego obozu i rozmówmy się z Mordragiem, zanim pójdziemy do obozu na bagnach. Mordrag,
A
Lepiej się do tego
żeby to
dokąd to się wybieramy?
nie mieszać.
No.
było warte, żeby tutaj wejść w ogóle.
Nie
Może parę...
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
I powiedzmy te 100 bryłek. A jeśli się okaże, że śmiecia tu nie ma w ogóle. Jest! Ale Cypher też. Z Cypherem też się rozmówię, bo się nie rozmówiłem jeszcze.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Lares ma dla ciebie wiadomość.
Czego chce?
Pewnie masz rację.
Interesują go ostatnie wydarzenia w obozie sekty. Mam ci przekazać, że to twoje zadanie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Mam
Od razu
inaczej.
wrażenie, że ten problem sam się wkrótce rozwiąże.
wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
A jeśli każdy...
Ludzie zawsze gadają.
A dobra, nie to. Nie, dziwna sprawa.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania, ale nic ciekawego on nie miał, on miał pierdoły.
W jego skórze.
To tyle?
W tej historii musi
To się chyba nigdy nie skończy.
Zapłaciłem, kurwa, 100 bryłek, żeby wejść tutaj. Kret, Sefian, Silas. Zobaczmy, rozmówmy się
Może.
W jego skórze.
z kim możemy się rozmówić. Jak już jesteśmy, wykorzystajmy na 100% fakt
W tej historii musi być jednak ziarno.
Jak leci?
wejścia tutaj.
Świetnie. Sprzedajemy tu naszą ryżówkę za parę bryłek rudy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Da się z tego wyżyć. W końcu co innego mogą chłopcy zrobić z ciężko zarobioną rudą?
Chcę się napić.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie ma nic za darmo.
No dobra, co my tu mamy, kolego, u ciebie? Kły.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
A, masz tu ryżówkę? To strzał ma, a ryżówki tylko 3. Zajebiście. Tak to wygląda karczma.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Było już dawno temu.
Ja mam więcej ryżówki niż on. A czy mogę mu odsprzedać? Jaką cenę? Za oś. A to wszystko tak za połowę ceny w sumie? No tak mi się wydaje.
To nie mój problem.
Jeżeli mamy na przykład wydrych, to za piątkę pewnie ta.
Nigdy się nie nauczą.
Wszystko za połowę ceny.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Przybywasz z wolnej kopalni, tak?
Tak.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można.
Skąd wiesz?
Nie powinieneś wierzyć.
<laughs> Co za rozmowa zajebista.
Co słychać w kopalni?
Większość roboty mamy już za sobą. Jeszcze tylko kilka tygodni i będziemy mieli dość.
To nie było zbyt mądre.
Te właśnie, bo ja nie byłem w jednym miejscu w sumie, tam dalej za jeziorem i tak dalej.
To się już więcej nie powtórzy.
To ja bym sobie jeszcze tam przeszedł i zobaczył, bo czytałem na necie, że mają kopalnię ci
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Jeśli myślisz, że...
z nowego obozu. Mogę wejść tutaj? Jeremiasz, witaj.
Co robisz?
Przygotowuję ryżówkę, chłopcze. Proszę, weź sobie jedną butelkę.
To nie było zbyt mądre.
O, miły starszy pan.
Tylko nie mów Silasowi.
Jak idzie destylacja?
To nie mój problem.
Przy tych facetach ledwie nadążam z zamówieniami. <laughs> Ci to potrafią wypić.
Mam już dość paplaniny.
I nawet mi to na rękę. Przynajmniej psy ryżowego księcia zostawiają mnie w spokoju.
Może?
No i zarąbiście.
Nie powinieneś wierzyć.
Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polach.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jedyna osoba, która mogłaby się mu przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił.
To może być powód.
To by było wbrew jego zasadom.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ciekawe, czy to może być powód, żeby przekonać Horacego w tym momencie. Możemy sobie jeszcze wejść na górę?
Musisz...
Możemy i mamy tutaj latające coś i skrzyni. No dwie skrzynie. Ale zaraz sobie opędzlujemy.
Kiedyś tak.
W pierwszym mamy talerz, chleb, ryż i zrudę. Och, no dupy te zawartości skrzyni nie opłacają się. Często bardziej mnie kosztują jednak wytrychy niż otwieranie tych zamków. No chyba, że musiałbym się nauczyć używania tych wytrychów u tego gościa w starym obozie. No tutaj podobnie dupy nie urywa zawartość. Po co oni to w skrzyniach trzymają i to jeszcze w dwóch różnych? Tutaj kolega ma jeszcze skrzynię, ale mu to na oczach nie opędzluje niestety.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
O kurde, pada w środku aż. Zarąbista karczma. A na górze czwórka szkodników i nic ciekawego do znalezienia. Wiecie co? Kimnę się teraz, ale w tym momencie skończymy już sobie odcinek.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ja chcę zobaczyć, czy to jest ta nowa kopalnia. Jeżeli tak, to wtedy i będzie coś ciekawego, wtedy sobie wznowimy tutaj. Jak nie, to już sam przejdę się prawdopodobnie do obozu na bagnach, jeżeli nic tutaj nic ciekawego nie znajdę. Też przyopędzluję troszkę rzeczy sobie w cholerę. No i co? Do zobaczenia pojutrze. Na razie, cześć, pa.